Królewska passa niestety się skończyła mimo trafienia A W P Dragon Lore. No ale trochę mnie poniosło. Trochę mnie poniosło, zrobiłem za grube bitwy, których nie udało mi się wygrać, bo nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, jednak dzisiaj jest szansa na powrocik tą bitwą. Jest to bitwa widza. No nie wiem, czy pamiętacie, ale tworzyliście ostatnio bitwę, no i wybrałem tą bitwę. Trzy neon case'y, dwa razy Gigabuła, raz Ember, raz Dead Case. Jest tutaj do trafienia hole. Tym holem da radę wrócić. No da radę wrócić tym holikiem. Zobaczymy, czy uda się go zgarnąć. Tryb standardowy. No i co? No najlepsze do zgarnięcia to tak. Gut Knife z Neona, Karambit Slaughter z Gigabuły, A W P Wildfire z Embera, no i Emeczka Hole z Dead Case'a. Ale powiem wam, może być ciężko. Może być ciężko, bo jest to battle na cztery osoby. No ja ostatnio no królowałem na underdogu, więc może tym razem przykróluję na standardziku, no ale zobaczmy, pierwsza skrzynia, liczmy, że to wróżba. No najlepsze co wypadło to Tech dziewięć dla Adriana. Kałaszek Neon Revolution dla Alexa, fabrycznie nowy, no i ostatni Neon Case. No jest A W P Neon Noir, nie ma Gut Knife'a Marble Fade'a, no zobaczmy jak Gigabuła, z tą skrzynią się nie lubię. No jest A W P Wildfire, powiem tyle, układa się tutaj na razie Underek. Albo mamy glovesy. I tymi glovesami wychodzę na prowadzenie. Zobaczmy co z Ember Case'a. No mamy hiperbestię, jeszcze wleciały glovesy i może hole? No nie ma hola, ale tą batelkę udało się zgarnąć. No i w sumie nie najgorsza batelka widza. Zobaczcie to, w sumie zgarniamy A W P, zgarniamy dwa razy glovesy. No szkoda, że tutaj nie wyleciał ten holik. Jednak zawsze coś możemy dać tą emotkę i skopiujemy jeszcze raz tą bitwę. No jak widzicie, ja trochę siana mam, bo sobie generalnie poklikałem, no i nie ukrywam, już nie mam Glocka Fade'a. Nie mam Flip Knife'a Dopplera, nie mam Sport Glovesów, Amphibiusów. Jak ktoś śledzi mój ekwipunek, no to dobrze wie, co tam się wydarzyło. Ale zrobimy jeszcze raz standardzika, tylko tym razem na dwie osoby. No i na końcu daję Beast Case'a na Jesterze. No i powiem tyle. Walimy z botem Rosso i lecimy po Dragon Lore. Dragon Lora da powrocik. A najlepiej jakby przykładowo taki Rosso trafił Howla, a ja A W P Dragon Lore. To byłby naprawdę super scenariusz. Zaczynamy dobrze, bo kałaszkiem. Jeszcze U S P Neon Noir na dobitkę, Minimal Wear i fabrycznie nowy spoko. No i ostatni Neon Case'ik. Daję Gut Knife'a dla Rosso. Zobaczmy Gigabuła, może tutaj Karambit. Oj, są glovesy. Druga Gigabuła. O, jest Digielek, no nie no, Gigabuły to ja nie lubię, ale zobaczmy, może Ember Case'ik da glovesy albo A W P. Mamy Galila, no i dobra, dwie najmocniejsze, czy uda się to zgarnąć, może być ciężko.
Są jakieś glovesy, ale za słabe. No i zobaczmy Beast Case. A W P Neonoir. No niestety, tego standardzika już się zgarnąć nie udało, ale on zbytnio nie dał nic fajnego. Ja mam jeszcze takie skinki tutaj, jednak wiecie co? Ja myślę, że zaryzykuję i może to będzie głupie, ale no spróbuję. Spróbuję walnąć takiego underka, czy ja mogę? Nie mogę. Dobra, weźmy, weźmy sobie punkty. sześćdziesiąt tysięcy punktów jeszcze mi zostało, więc tego Digla Kumiczu... Ej, tu jest Wild Lotus? Wild Lotus Minimal Wear za punkty, no nie mam tyle punktów, szkoda, ale no zaryzykuję underdogiem. I dajemy pierw dwa procent hola, a później Beast Case'a na Jesterze na trzy osóbki. Zobaczmy, no zobaczmy, pięknie byłoby jakby wleciał hol dla Adriana, a dla bota Emilii, A W P Dragon Lore. Jednak zobaczmy, jak to się potoczy tutaj na underdogu. No pierwsza skrzynia nie dała zupełnie nic i zobaczmy, w Beast Case'ie nadzieja. W Beast Case'ie nadzieja, mamy Dragon Lore. Mamy Dragon Lore, tym underdogiem właśnie robimy powrocik, wysyłamy faka. No i jest Dragon Lore. Jest Dragon Loreczka, mi się to podoba, zdecydowanie. Ja myślę, że jeszcze tak, zostawię sobie tą emeczkę Asimov, to na razie sprzedaję. No i jest Dragon Lora, teraz to tylko dobrze rozegrać, na razie zapiątala. Myślę, że wezmę sobie jakieś skiny, bo generalnie Specjalist Glovesy Fade, no, no, no też, no też przegrałem. E, przypominam w ogóle, że trwa jeszcze naprawdę konkretne rozdanie, ale dwóch skinków już nie ma, czyli kałaszek za osiem ziko poszedł dla Kazika, no i emeczka za osiem zika posz-, za osiem ziko poszła dla w sumie wariacika o niku Well, ale jest jeszcze kałaszek za dwie dychy, jest emeczka Print Stream za dyszkę, jest motylek za stówę, ale to jest najdroższy skin, jaki kiedykolwiek rozdawałem tutaj na stronie, dlatego jest to dla wariatów, którzy grają na moim kodzie za stówę. Jednak pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, bo raczej chuja trafisz. Tak jak ja przykładowo tutaj, no trafiłem Shadow Daggersy, nie jest to dobry drop, jednak otworzyłem tą skrzyneczkę tylko po to, żeby wam jeszcze rozdać coś za osiem ziko. Za osiem ziko, niech to będzie dostępne od czwartku od godziny piętnastej dziesięć. Będziecie mieli szansę za osiem ziko jeszcze zgarnąć Shadow Daggersy, a żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. E, jakbyś coś trafił, no to możesz się tym oczywiście pochwalić u mnie na Instagramie, nawet jak przegrasz, również się możesz pochwalić, bo nie zawsze się wygrywa i też chcę wrzucać po prostu wasze przegrane. No jak ktoś przegra, jak ktoś zagrał, no to po prostu niech to wrzuca, ale robię teraz batelkę, dajmy tą gigabułę, bo nie wleciał Karambit Slaughter. Dajmy jednego Riptide'ika. Dajmy Water Case'a na Jesterku. I damy jeszcze trzy procent hola. I robię taką batelkę na shared mode. Robię ją na shared mode, czyli po prostu na trybie, na którym się dzielimy. No i zobaczmy, dam tutaj bota Emily i damy sobie bota Isamu, bo on też lubi trafić. Liczymy na emeczkę Night, jak wpadnie emeczka Night, no to już jest dobry podział.
Jest emeczka Night, już każdy ma po piątalu, czyli jakaś koska wleci, no teraz, żeby jeszcze coś dupło. Dreams and Nightmare pierwszy nie daje kosy, ale może jeszcze jeden daj motylka Emeralda. Widzowie trafiali. Ja pierdolę, najgorsze możliwe noże do trafienia z tej skrzyni, a jeszcze wpadły dwie. Dwa karambity przeleciały, ale widzowie trafiali motylki emeraldy na szerdzie. Bez Jestera. Motylek Emerald! Mamy kurwa motylka Emeralda! Mamy motylka Emeralda! I o wilku mowa, widzowie również takiego motylka trafili nawet bez... Nawet bez Jestera widzowie trafiali tego motylka Emeralda na szerdzie. Jeden widz zrobił standardzika na trzy skrzyneczki Dreams and Nightmare na Jesterze. Nie wiem, czy pamiętacie, trafił motylka Autotronic fabrycznie nowego i trafił jeszcze motylka Emeralda. A my mieliśmy Emeczkę Night, mieliśmy Howla i mieliśmy motylka Emeralda i to jest królewski podział, to jest królewski potężniak. Eee, no i myślę, że możemy, wiecie co, zrobić coś takiego, że no złoto wraca tutaj. Złoto wraca, złoto wraca, król wraca, mamy Dragon Lore, mamy Talona Ruby, mamy Emeczkę Night eee, i Emeczkę Night no trzeba sobie tutaj rozmienić i ja myślę, że pierwsze co zrobimy, no to ja już widziałem glovesy takie podobne do, do fade'ów, ale niech to będą marble fade'y, ok. E, myślę, że dzisiaj wiecie co, no koska leci dla was, ale jakaś lepsza koska, no myślę, że minimum niech to będzie Gut Knife. Dzisiaj do wygrania będziecie mieli... Ej, albo w sumie, tak teraz myślę, ej, Ursus Survival albo Gut Knife, ewentualnie ten Paracord? Teraz tak myślę, co wam rozdać, bo jak tak myślę, no to w sumie na pewno to jest lepszy skin, przykładowo Gut Knife Black Laminate. On lepiej wygląda, jednakże jest to Gut Knife. A taki parakordzik to już jest większa koska, ewentualnie Survival. Survival jeszcze jest popiół, ale nie, no dobra, ty, to dzisiaj wam rozdaję Survivala Night Stripe'a. No i kuźwa, co ja bym jeszcze mógł sobie wziąć? Czekajcie, bo ja trochę przegrywałem, ale emeczkę ostatnio wypłaciłem, Digla ostatnio wypłaciłem. Co jeszcze tutaj mamy? Czy jest M dziewięć Fade? Nie ma M dziewięć Fade, jest motylek Tiger Tooth, jest M dziewięć Doppler, jest Karambit Blue Steel, jest Karambit Case Hardened. Myślę nad Karambitem Case Hardenedem. Ostatnio wziąłem też w ogóle Stiletto Knife'a Marble Fade'a, nie Marble, tylko zwykłego Fade'a. Jest Karambit Śnieć, jest Poseidonik, jest Szkieleton, jest Flip Knife Gamma Doppler. Kurczę, tak rozkminiam generalnie, co jeszcze bym mógł wziąć fajnego. Jest jakiś talonik, jest jakaś emeczka. No powiem wam, jak mam być szczery, To mało rzeczy mnie tutaj interesuje tak naprawdę, bo ekwipunek mam naprawdę kompletny. I na razie chyba wiecie co? Na razie sobie odpuszczę. No chyba, że ten kuźwa karambit Case Hardened Minimal Wear. No on jest trochę, trochę drogi tak naprawdę, ale taki kuźwa karambicik. A wezmę go, wezmę, żeby nie było, to wezmę karambicika, ale dzisiaj do wygrania jest ten Survival Knife Stripe, ja już sobie to biorę, ten survivalek, sześćset pięćdziesiąt ziko do zgarnięcia w dzisiejszym odcinku. Żeby wygrać survivala musisz zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapeczki, siedemdziesiąt trzy grosze, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo pamiętaj, że musisz mieć suba mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz skina, a wchodzę na twój kanał. Więc lepiej tego suba zostaw, no a zobacz tutaj osoby, które zostawiły suba, zostawiły komentarz, no i wygrały skiny, masz wszystko tutaj legit. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, jakie jest twoje podróżnicze marzenie, gdzie po prostu chciałbyś polecieć i co zwiedzić. Myślę, że tyle. Ja w sumie parę kierunków mam, myślę, że na pewno Stany, Azja. Jeśli chodzi o Stany, no to myślę, że takie Las Vegas, Kalifornia, Miami, ale Azja, kurczę, no jakieś Filipinki, jakaś Tajlandia, no myślę, że naprawdę spoko. E, I ten survival jest dla Was, czekamy aż się tutaj wszystko przetworzy. E, no i powiem Wam tak, talonika to ja sobie zostawię na pewno. E, talonika, tfu, wiecie co, dobra, jednak talona nie zostawiam. Myślę, że zostawię Dragon Lore, Emeczkę Asimov, a też Emeczkę Asimov zostawię i na ciężkie czasy zostawię jeszcze tego Bowie Knife'a. No i powiem Wam tak, za dwie dyszki, no idzie zrobić już naprawdę konkretną batalunię, więc e, robię konkretną batalunię. E, tą batelką zakończymy sobie, myślę, odcinek i tym razem niech to będzie Underdog. I zrobimy jeszcze tak, dwa razy Dream Set Nightmare, dwa razy Riptide'a. Ja trafiłem w ogóle motylka Emeralda z Riptide'a. Okej, wleciała Emeczka Night, weźmy jeszcze tą skrzynię. Ja myślę, że tak pod dyszkę, pod dyszkę bym tutaj wjechał, więc damy jeszcze Anarchy Case'a. No damy trzy procent hola, mimo że przed chwilą wleciał. No i damy jeszcze Bravo Case'a na zakończenie, to będzie ponad dyszka. No ponad dyszka za takiego underka, no szczerze jestem ciekawy, ale zanim rozpocznę tą batelkę, no to jeszcze zwycięzcy z ostatnich odcinków. Proszę bardzo, wy wygrywacie, gratuluję, zgłoście się po odbiór skinów na Discorda. No a ja rozpoczynam batelunię i Samu Rosso. I Samu Rosso Underdog. No zobaczmy, czy ten under jeszcze tutaj dobrze pierdolnie? Jest Falchion Black Laminat, bym się śmiał, jakby był motylek Emerald, ale no nie ma. Jeszcze jedna kosa? Bowie Knife Gamma Doppler? Zobaczmy Riptide'a. Ej, ostatnio w ogóle z tych skrzynek nie wypadały kosy, a dzisiaj, no, dzisiaj jest dzień do kos. Dzisiaj jest e, dzień kos ze zwyklaków. Dobra. Emeczka Night na środek. Na środek. Falchion na środek nie najgorzej. Zobaczymy teraz Water Case'a, czy będzie M dziewięć. Jest Bowie. Dobra. Vaporwave. Motylek Fate albo Glock Fate. No jest Glock Fate, ale trafiam kuźwa glovesy fabrycznie nowe.
No i Bowika. Będzie ciężko. Karambit Tiger Tooth dla Rosso. No nie, no bez szans, no bez szans tutaj niestety. No zobaczmy jeszcze ostatnia. Kurwa, standardzik. Standardzik, dałbym standardowy, to bym to zgarnął, no ale dobra, no nie ma lipy, mamy A W P Dragon Lore, ja myślę, że tego Bowika Marble Fade'a jeszcze w sumie, w sumie sprzedam. I otwórzmy takiego Vaporwave'a jednego, no zobaczmy, co będzie z tego Vaporwave'a. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Mamy Digla Printstream, jak to wygląda na Exchangerze, mamy dostarczanie, zobaczmy. No zobaczmy. Zobaczmy dostarczanie. Oferty wymian, no i mamy, no mam Karambita, Case Hardenta, Minimal Wear, spoko, mam Specialist Glovesy, Marble Fade, Field Tested, no i Survivalek, czyli koska dla Was dzisiaj do zgarnięcia. Myślę, że kozaczek, no myślę, że kozaczek, eee, no i co, zostawiam, zostawiam to, co mam, to by było na tyle, na razie.